Witamy drodzy widzowie, dzisiaj obejrzymy z wami linię do produkcji peletu MLG-1500 COMBI w komplecie z suszarnią aerodynamiczną SA-600. Na tej linii można wyprodukować pelet nie tylko z trocin, ale i z słomy, odpadów słonecznika i pasz. Linia zaczyna się z transportera pneumatycznego serii PT-420, zadaniem którego jest przemieszczenie rozdrabnianego surowca w podajnik kalibrator KSM-600. Podajnik KSM-600 ma objętość zbiornika 0,6 m3 i regulację podawania surowca za pomocą przetwornicy częstotliwości zamontowanej na szafce sterowniczej. Główną cechą podajnika jest siatka wibracyjna, która przesiewa surowiec i dzieli większą frakcję od mniejszej. Dla usuwania wilgoci z surowca pomoże nam suszarnia aerodynamiczna SA-600. Zaczyna się ona z pieca na paliwo stale lub palnik peletowy. Rurociąg długością 25 metrów, wentylator mocą 5,5 kW i na końcu cyklon. Za pomocą tej suszarni usuwa się wilgoć z surowca, co zabezpiecza bardziej wydajny proces granulacji. Po suszeniu trociny trafiają do podajnika MTZ-200, który jest przeznaczony do płynnego podawania surowca w granulator. Jeżeli trociny bardzo suche, ich można nawilżyć za pomocą pompy do nawilżenia. Granulator GRAND 400 z matrycą średnicy 400 mm i parą ruchomych rolek działa za pomocą silnika mocą 37 kW i ma wydajność na trocinach około 500 kg na godzinę.
Na życzenie klienta otwory w matryce mogą być od 2 do 6 mm. Reduktor znajduje się w wannie olejowej, co daje możliwość pracy 24 godziny na dobę. Po przejściu przez granulator, granulki przechodzą kalibrator chłodnicę BKO200, jaki ma zamontowany system odciągowy, który usuwa pył i troszeczkę schładza pelet. Gotowy, oczyszczony pelet załadowuje do wagopakowarki przenośnik taśmowy TL1000+, w którym jest zamontowano 12 wentylatorów dla chłodzenia gotowego peletu. Wagopakowarka FC125+ jest przeznaczona do pakowania metodą wagową, pracuje w napółautomatycznym trybie, potrzebno od operatora jest tylko zmiana worków. Po zapewnieniu worka dla zgrzewania worków stosujemy zgrzewarkę do worków z M500. Jest bardzo prosty i wygodny w obsłudze. Nasze produkty są certyfikowane w Unii Europejskiej. Kupując nasze produkty Wy otrzymujecie gwarancję na niezawodne urządzenie. Dziękuję za obejrzenie wideo. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienie, żeby nie przegapić naszych nowych filmików. Jeżeli jesteś zainteresowany lub masz pytanie, zadzwoń pod numer, a nasi menedżerowie pomogą Ci wybrać produkt do Twoich potrzeb.